Dzień dobry, witam Was serdecznie w, w przedpołudniową, piękną niedzielę deszczową, pochmurną, bardziej można chyba dżdżystą, tak się to chyba w naszym rodzimym języku tutaj mówi. He, he. Mam przed sobą otwartą tutaj brązowy listopad w palarni, palarnia klasztorna i tak dalej. Reklama. Szukałem wczoraj, wiecie, kawy i oczywiście pojawiają mi się reklamy. Okazało się, że braciszkowie tutaj w brązowych habitach wzięli się za palenie pięknej brązowej kawy i ją po prostu palą. Któryś z braci, któremuś z braci w serduszku kto coś podpowiedziało, że można tutaj w jakiś sposób przyczynić się do dobrobytu ogólno, ogólnoludzkiego i rozpocząć palenie kawy. Tak jakby nie wystarczyły modlitwy, tak jakby nie wystarczyły egzegezy, tak jakby nie wystarczyły moralne nauczania swojej czutki. Jeszcze trzeba zrobić jakiś tam mały interesik. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. W końcu ktoś weźmie się po prostu do roboty i zamiast sobie po prostu, wiecie, obracać tymi ideałami, to po prostu zakasają chłopaki rękawy i wezmą się do roboty. Podoba mi się taka inicjatywa. Bardzo mi się podoba, a tym bardziej, że podoba mi się ta inicjatywa, że nawet ruszyli w stronę reklamy internetowej na YouTubie i ktoś wpadł na ten pomysł. Tutaj mógłbym wam powiedzieć, gdzie, skąd tradycja, nasze korzenie sięgają klasztoru w tutaj ten, w Małopolskim, gdzie od początku mieści się nasza palarnia. Tradycja, jakaż to tradycja? Tradycja picia kawy. No, ojciec Pio podobno też pijał kawę. I bardzo dobrze, bo to jest bardzo dobra, zacna, staropolska tradycja picia i palenie kawy. Wiecie, ja lansuję akurat kawę ze śmietaną, czyli taka typowo polsko-szlachecka, nie, nie polsko-szlachecka, z polskiej kurnej chaty, kurnej chaty, bo tam kury musiały chodzić wszędzie, kury były hodowane, piękne, złote polskie jajka, a to a notabene, ostatnio oglądałem jakiś film o jakichś bandytach, złodziejach, którzy ukradli jajko Fabergé i próbowali go potem gdzieś tam sprzedać. Pamiętacie takie złote jajka naszpikowane diamentami drogocennymi, kryształkami i innymi minerałami pięknymi, złoto, srebro przelewające się na tym, na tym maleńkim, zdobionym jajku. Czyżby carowie Wszechrosji wiedzieli, jaką wagę ma to święte jajko? Święte jajko kurze, nie orle, nie jakieś gdzieś coś, nie jakieś drogie steki czy drogie parówki, wiecie. Nie, jajko, jajko, złocone, diamentowane jajko.
Kto im powiedział, że to jest tak cenne? Skąd carowie wszech Rosji znali się na rzeczy? Skąd oni wiedzieli, co jest najcenniejsze? Nie te klejnoty, tylko to jajko, które oklejnotowano. Tak, oni wiedzieli. Złota kawa to jest, wiecie, dodatek do tego złotego jajka. Jajko. Ktoś wiedział, ktoś gdzieś przekazał w starej mądrości tą wiedzę. Dzisiaj przed tą kawą wyświetliło mi się tutaj, bo czasem mi się wyświetlają tutaj akurat od spraw historycznych, wyświetlił mi się pan Kamil Janicki. Serdecznie pozdrawiam pana Kamila. I tam była sprawa chłopstwa polskiego, tutaj Racławice, tych moich tutaj okolic od strony wschodniej. Wysłuchałem nie całego tego odcinka, ale wystarczająco dużo wysłuchałem, żeby, żeby podzielić się z wami pewnymi wnioskami, które, które snują się z mojej, z mojej myśli, wypływają gdzieś tutaj z tej mojej głowy, z tych moich doświadczeń tutejszych. Okazuje się, że to chłopstwo tutaj, to szlachetne chłopstwo, <laughs> którzy bronili za wolność waszą i naszą, wiecie, tymi wzięli te kosy, wzięli te sierpy i poszli tego Moskala tam ostro atakować. No nie do samego końca tak to było. Nie poszli ze zrywem, tylko zostali zaciągnięci. Tak to wygląda tutaj. Ogólnie mówiąc, wcielono ich na siłę do powstańczych batalionów. I co też ci chłopi tam robili? <laughs> No to posłuchajcie sobie, tam pan Kamil wam jasno wytłumaczy. W większości starali się uciec do lasu, gdzie się tylko dało, żeby, żeby przetrwać i przeżyć. Bo wiedzieli, co jest najważniejsze. Nie utopia ojczyźniana, tylko ich własne życie, ich własna chałupa, ich własna baba i dzieci w zagrodzie. A bijatyki, walki to nie dla nich. Oni zajmowali się pługiem, pługiem czy tam sochą, czym oni tam orali. Oni zajmowali się kosą i sierpem i nie do ścinania głowy, tylko do ścinania zboża. I oni to zboże mieli, żeby nakarmić te kury. Czy wiedzieli o świętym, najcudowniejszym jajku? Raczej chyba nie. Jedli co mieli. Był głód. Uciekali tam, dowiedziałem się, że zamiast ich dobrze nakarmić, żeby chociaż z tego powodu nie uciekli, to byli głodni i uciekali do lasu. Nie chciało im się wcale walczyć za, za ideę, za utopię. Dla kogoś z was tutaj, patriotów, głębokich, regionalnych patriotów, może to być bardzo takie, to co mówię teraz, druzgoczące. Jakżeż tu, Piwowarczyk, nie jesteś patriotą, lokalnym przynajmniej. To czy jestem patriotą, czy nie jestem, to nie ważność wasza sprawa, nie? Tak by się pasowało powiedzieć.
Ale byłoby to bezczelne. Jestem patriotą, jestem głęboko lokalnym, zakorzenionym patriotą i dlatego w moim patriotyzmie, u mojego umysłu zakorzeniona jest walka o przetrwanie, ale o przetrwanie mnie jako osobnika ludzkiego. I mój rozum, jakikolwiek by nie był, tej mojej tępej parówy, który tutaj się tutaj rodzi, mówi mi tak, że po to jest ten kraj, ten patriotyzm, ta Polska, żeby mnie broniła. Po to powołane są te struktury państwowe, żeby mnie one broniły, a nie mnie wysyłały na rzeź. Odwrócenie zupełnie pojęć. Jeżeli struktura powołana przeze mnie, przez taką parówę jak ja i innych podobnych, cudownych ludzi, obraca się przeciwko tym ludziom, to znaczy, że coś jest z tą strukturą nie tak. To znaczy, że ktoś podmienił prawdziwą, powołaną strukturę na zaprzeczenie tej struktury. Jeżeli ta cudowna, powołana struktura grabi mnie, ciebie i jeszcze inne osoby, to znaczy, że z tą strukturą coś jest nie tak, a nie z twoim umysłem, nie z twoim odbiorem tym, co po, te, tego, co powinno być. Ty to odbierasz dobrze, człowieku, tylko masz tak to przestawione, że będą kazali ci za chwilkę, tak jak tym moim przodkom tutaj z okolic Racławic i gdzieś tam, będą kazali iść i oddać wszystko, co mają najcenniejsze, czyli oddać życie za ideę, za pustosłowie, za coś, co grabiło jeszcze ich dziadów, tych jeszcze moich prapradziadów, za łupiestwo. Nie wierzycie, nie wierzycie w to, co mówię, nie? Jest u was zakorzeniony patriotyzm lokalny jeszcze głębszy, jeszcze mocniejszy. I nie widzicie, że wyhodowano nam mentalną hienę, mentalną hydrę, za którą każą nam oddawać nasze życie, nasze włości, wszystko, co mamy najcenniejsze i nasze zdrowie. Bo wracają z takich wojen, wracają kalecy, niezdolni do funkcjonowania. Podczas gdy dowódcy, gdy ci, którzy rozpętują te zamieszania, zacierają dłonie i przybywa im na słupku kont bankowych, tam są następne pozycje, pokazują się. Czy o takie coś chodzi ludzkości, czy, czy raczej o coś zupełnie innego? Czy ludzkość jako masy ludzkie, jako te, te cudowne, nie, chciałoby się powiedzieć paróweczki, nie? Co jest dla nich najcenniejsze? No święty spokój, święty spokój, żeby mogły godnie przeżyć to swoje życie.
A ci, którzy chcą walczyć, niech idą, niech między sobą walczą, niech się ustawią w parku, w lesie, niech się ustawią na pustej przestrzeni, biorą kamienie, dzidy, szpady, pistolety, co tam chcą i niech się tam strzelają. Ale tak nie jest. Oni zawsze wciągają tych, którzy są niewinni, tych, którzy nie chcą walczyć. Oni są zmuszani po to, żeby szli i oddawali swoje życie. Taka jest, taka jest natura tej hydry, którą nam zaszczepiono i w którą kazano nam uwierzyć. To jest ewolucja tej hydry, to jest ewolucja myślowa, to jest ewolucja socjotechniczna, jak zmienić mentalność zwykłego, normalnego człowieka w mentalność lokalnego patrioty, w mentalność turbopatrioty, który odda swoje życie za swoich prześladowców. Dokładnie, za swoich prześladowców. siedemdziesiąt pięć procent populacji tutaj sto dwieście lat temu to byli nie włościanie, tylko chłopi pańszczyźniani. Chłopi, którymi pan ze dwora, pan pleban, książę, królewicz, ktokolwiek by tam inny, kogo śmigali po tyłkach i komu nakazywano w smrodzie, w znoju i w głodzie pracę na nie swojej jeszcze roli. I za tych panów, za te włościaństwa ci biedni ludzie mieli iść i oddawać jeszcze swoje życie. Tak to wykombinowano. Przypominacie sobie, przynajmniej na pewno niektórzy z was, jak opowiadałem o pewnej tablicy, którą, no nie pokazałem wam tej tablicy, bo ja jej nie mam, ale mam zdjęcie, gdzieś musiałbym wyszperać albo jeszcze raz jechać i sfotografować ową tablicę, gdzie w jednej z knajp okolicznych wiele lat temu stała taka przy kominku w takiej ekskluzywnej knajpie. Tutaj w tych rejonach, tutaj Racławic, nie myślcie sobie, że gdzieś na drugim końcu świata. Tablica, gdzie była, gdzie było upamiętnione pewne wydarzenie, pewne zjawisko, które tutaj na tych miejscach tych ziem miało miejsce. Owa tablica to była tej wielkości tablica, żelastwo odlane, wielkie litery były pięknie napisane, gdzie to mm, chłopi, chłopi składali hołd na tej tablicy carowi Aleksandrowi. Ja wam nie powiem, czy pierwszemu, czy drugiemu, bo jak będę miał i przeczytam. Ja się mylę w datach, w cyferkach, w jakichś tak. Prawdopodobnie to był Aleksander drugi, ale albo pierwszy, nieważne. Któryś Aleksander. Tutejsi chłopi w dowód podzięki, uznania, czołobitności ufundowali tą tablicę za wyzwolenie ich spod jarzma polskich ciemiężycieli tutaj wcześniejszych. Wyobrażacie sobie coś takiego? Nikt ich nie zmusił przecież do odlania tej tablicy. Zebrali się, zrobili ściepkę i odlali tablicę.
Ta tablica była wmurowana w jedno z domostw. Wmurowana, ona nie była wmurowana, ona była przyinstalowana do drewnianego domostwa. Nawet wiem do którego, nawet wiem, bo się zainteresowałem sprawą. Podczas remontu, jak ściągali tę, tę, tę glinę z tego domu, to okazało się, że tam jest tablica pod tym. I tą tablicę zdjęto i postawiono przy kominku. Tutejsi chłopi dziękowali carowi Aleksandrowi za to, że ich wyzwolił. No, gdzie ja w tej historii mojej, uczonej w szkole podstawowej, średniej, gdzieś o czymś takim słyszałem? Przecież polscy chłopi szli na barykady. Przecież jeden to nawet swoją czapką armatę zatykał i zdobywał. Ten Bartosz Głowacki, czy jakoś mu tam było, nieważne. Zrobiono z tych chłopów wielkich bohaterów. A to byli bohaterzy, ale od czegoś innego. Od przetrwania, bohaterstwo przetrwania. Tak sobie pomyślałem, że, że wam o tym opowiem, bo tak mi się to akurat naszło mnie tutaj. Ale miałem wam w ogóle przeczytać coś innego dzisiaj, bo miałem tutaj przed sobą tekst o tym, jak ewoluowało, bo miałem mieć tekst przyniedzielny. Niedzielny, jak ewoluowała wiara katolicka, jak ewoluowała wiara, która była skrzydłami polityki, polityki dalekiego zasięgu, dalekiego wpływu, międzynarodowej polityki, rzymskokatolickiej polityki. Jak zmieniało się to na przestrzeni setek lat. W pierwszych wiekach, w średnich tak zwanych wiekach i współcześnie. Ewolucja tego tworu, tego tworu, dobrze, dobrze słyszycie, bo to jest twór. To jest twór. To nie jest tak, że przyszedł Zbawiciel i nagle powstał Kościół, on zrobił podwaliny Kościoła i to wszystko już jest gotowe od pierwszego wieku naszej ery, od założyciela. On założył wszystko. Nie. Ten, który tutaj przyszedł, nie zbudował ani jednego kościoła, ani jednej kapliczki, ani jednego świątka przydrożnego nie wyrzeźbił. I to ojciec Pio mówił na rozmowach, że Pan Jezus nie postawił ani jednego kościoła. Natomiast teraz mamy do czynienia, gdzie w jednym mieście mamy po kilka kościołów, kilkanaście, kilkadziesiąt, a są miasta, gdzie jest kilkaset kościołów. Taki Paryż podobno ponad trzysta kościołów. Ktoś do tych kościołów chodził, ktoś w tych kościołach zasięgał wiedzy, informacji, wzmacniał swoją wiarę. Tylko po co? Po to, żeby iść tam za światach i tam za światach przebywać po śmierci, żeby tam się dostać. Ale po co było to potrzebne tu? A no właśnie. Mógłbym wam tutaj długo opowiadać o tym, po co to tutaj było potrzebne i po co to tutaj to jest potrzebne.
Ale po co? Ale po co? Wiara jest nośnikiem nie mądrości i rozumu, tylko wiara jest nośnikiem science fiction. Science fiction, obłędu, urojenia. Możecie powiedzieć na przykład, że urojeniem i obłędem były wizyty świętego w Nowej Hucie, świętego Ojca Pio. Obłęd, urojenie, zbiorowy, zbiorowa halucynacja, zbiorowe omamienie, opętanie, można byłoby nawet powiedzieć. Tych setek czy tysięcy ludzi na przestrzeni ponad pięćdziesięciu lat, gdzie ten obłęd, te opary tego diabelstwa, które się tu pojawiało, przychodzi. Można tak byłoby powiedzieć. Tylko że jakbyście tak powiedzieli, to skąd wziął się ten obłęd Kościoła katolickiego? Gdzie przecież gdzieś tam ktoś miał wcześniej jakieś tam widzenia. W śnie mu się widziało. Macie w Starym Testamencie opisy snów, gdzie na podstawie tych snów wysnuwane są potem następne obłędy. To cała nasza historia jest napakowana takimi, takimi naleśnikami, nie? Tylko że tu w Nowej Hucie macie do czynienia z obłędem zbiorowym. Setki ludzi, tak jak mówię, albo i nawet tysiące, które są pod kontrolą innych obłędnych ludzi, aby się nie wychylić i aby nie dać następnego świadectwa o tym rzekomym obłędzie. Bo to już jest polityka. Wyobraźcie sobie teraz, że ci ludzie nagle zaczynają mówić, nie, są puszczeni. Księża, którzy trzymają to wszystko za, za, te, za homonta, za, te, jak to się, za wędzidła tych ludzi trzymają, że nagle puszczają to i ci ludzie wychodzą do internetów i tu w tych światowych internetach mówią. Jeden mówi, no chodziłem na te rozmowy, rozmawialiśmy z ojcem o tym, o tym. No tak, no powiedział mi, że jest reinkarnacja, że tutaj żyje któryś raz. Powiedział mi to, tamto. Powiedział mi o gwiazdach, że przy tych gwiazdach są następne układy planetarne, że w naszym układzie planetarnym życie jest tu i jeszcze tylko w jednym miejscu, na jednym z księżyców Jowiszu, Jowisza, na tym, na którym jest woda, ale jest to zupełnie inne życie. Opowiedziałby jeszcze, że na Ziemi są dziury, dziury są na Ziemi, że w ogóle tak to, tak to, tak to, tak to wygląda. I zaczęliby ci ludzie nagle mówić to, co od ojca Pio się dowiedzieli. No to co by się musiało stać z tą świętą wiarą rzymskokatolicką? No bo ten święty był z wiary rzymskokatolickiej, dlatego łączę to razem. I chodzili tam rzymskokatolicy, wyznania rzymsko, rzymskokatolickiego na te rozmowy głównie, ale chodzili też tacy niewierzący, którzy nie przyznawali się, że są niewierzącymi. Oczywiście było ich bardzo mało. Co by się dalej musiało potoczyć? Ano ten Kościół święty katolicki musiałby zaprzeczyć, że, że kłamie ten ojciec Pio, który przychodził, bo nie ma powrotu wielokrotnego dusz, bo doktryna katolicka mówi, że nie ma. Albo musiałby zmienić tą doktrynę.
Według wskazań tego, co święty ojciec Pio przychodził i przy, przynosił takie informacje w Krakowie, w Nowej Hucie. No to co ten rzymskokatolicki kościół ma zrobić? Przyznać się do tego odstępstwa w Nowej Hucie, czy zmienić swoją doktrynę, która funkcjonuje od już dobrych kilkuset lat, nie? Czy powrócić do korzeni, gdzie ktoś kiedyś na samym początku chrześcijaństwa wiedział, że wracamy tu wielokrotnie, gdzie przejawy powrotu wielokrotnego są jeszcze w Starym i w Nowym Testamencie. Wielokrotnie to jest, bo nie udało się tego wyczyścić. Jak by mógł zareagować taki, taki, taki konglomerat, taki, taka, taki, takiej wiary, religii, taki, który trzyma to wszystko za tak mocno, nie? Jak mógłby zareagować? No nie wiedzą, jak zareagować, po prostu nie wiedzą, dlatego trzymają wszystkie te biedne osoby, które chodziły na rozmowy, które chciałyby powiedzieć, bo chciałyby, no bo przecież piszą do mnie, mówią, mów człowieku dalej, no to mówię dalej, bo my się boimy, bo coś tam, tam, bo gdzieś tam. No co mam robić? No mówię. Panowie zarządzający mają z tym problem. Mają z tym problem, ale jak oni to dalej rozwiążą? Nie wiem. Może spróbowaliby tak jakoś delikatnie, że niby jest ta reinkarnacja, a nie ma, może jest to życie albo nie ma. To bo do tego ojciec jeszcze mówił, że o tych kosmitach, którzy przylatują. A też mówił, mówił o kosmitach. Mówił, że kiedyś przylatywali dużo częściej, o wiele częściej, teraz rzadziej. No i następna sprawa. Mówił też o żywieniu optymalnym. Mówił, że to jest jedyne, jedyne najlepsze żywienie dla człowieka. No i wtedy co z wegetarianizmem? Co z kultem Matki Ziemi? Co z kultem, gdzie nie wolno skrzywdzić żadnego zwierzątka? Nawet robaka pewnie nie wolno skrzywdzić. A może marchewki nie wolno skrzywdzić? W końcu wyrywając ją z ziemi, wyrywa się jej te wszystkie korzonki i ta marchewka pietruszka umrze. Może tylko jabłka trzeba zjadać, ale znowu jest w sprzeczności, bo jabłko skusiło Adama i Ewę i przez to jabłko, wiecie co mamy, trafiliśmy prawie do piekła i dopiero, i dopiero zostaliśmy odkupieni. No, no słuchajcie, wnioski z tego są tak dziwne, tak kuriozalne, no że nie da się tego tak od razu rozwiązać bez stanięcia w prawdzie i powiedzenia, no słuchajcie, no koniec tego po prostu, koniec tego przebieraństwa, koniec tych głupot, no niestety, no trzeba się wziąć i albo opowiadamy się za prawdą, albo robimy dalej science fiction i brniemy w tym, w tych oparach. No chłopaki na razie wybierają opary. Nie wiem, jak to długo potrwa. To już nie jest moja sprawa.
Natomiast wiem, że mają ciężką sprawę do zgryzienia, bo w momencie, gdyby te opary musiały odpuścić i to science fiction odeszłoby w niepamięć, no to stoi problem na, następny. Co z tymi wielkimi majątkami przejętymi w ciągu setek lat od tych biednych ludzi? Co z tymi latyfundiami rolno, agralno, yy, zabytkowymi? Kto jest tego właścicielem? Jakim prawem sukcesja osoby, która nie jest związana ojcostwem, matkostwem, yy, obcy ludzie przebiorą i wchodzą, wygląda to wtedy jak koncern, jak koncern międzynarodowy, który sukcesywnie trwa przez wieki, a nie jest zarejestrowany jako koncern, który jest wyjęty spod prawa, który, którego prawo nie obejmuje za jakieś tam wy, wybryki, wyczyny. Prawo go nie, nie działa. To nasze, to co działa na zwykłego chłopa, to prawo nie obejmuje obywatela, który jest w strukturach gdzieś tego, tego, tego religijnego science fiction, nie? No i znowu robią się pytania, dlaczego te święte... W mojej rodzinie był taki, taki człowiek, który jak babcia kiedyś wysłała mojego dziadka do, na operację do Bonifratów, to przyjechał, bo to był jego brat tego, tego mojego dziadka i mówi, gdzieś ty go dziołcha wysłała? Do tych świętych byków? Tak się zwracał. Święte byki. Skąd takie coś się tam gdzieś pojawiło? To były czasy powojenne. Tuż po wojnie, lata pięćdziesiąte. Trzeba było słono zapłacić wtedy za to. I ostatnie pieniądze, które, które ta moja babcia miała, to wydała na tą operację. Do tych świętych byków. Gdzieś ty go dziołcha zawiezła. Do tych świętych byków. No i co? No takie czasy były. Takie czasy były. Z bykiem też mi się jeszcze kojarzy, że tutaj z naszej rodziny, tutaj od strony drugiej, z drugiej połówki mojej, od strony mojego ojca, po sąsiedzku chciał iść na księdza. To były czasy jeszcze przedwojenne, przed drugą wojną światową i trzeba było zapłacić za wejście do tej struktury i trzeba było sprzedać byka. To wiem, tutaj chodziła taka opowieść w mojej rodzinie, że sprzedali byka i dopiero mógł się dostać na księdza, mógł iść na księdza po sprzedaży byka. Także święte byki. Może taki tytuł dam, Święte byki. Fajny tytuł, nie? To tak się kojarzy ze, z tym z tak zwanym złotym cielcem, nie? No, to będzie Święte byki, taki tytuł będzie. Bez obrazy dla nikogo, bo to po prostu tradycyjne określenie, które tutaj w mojej rodzinie jeden z wujów, z prawujów zapoczątkował. Miłego dnia dla was wszystkich, miłego roz, roz, tego roz, rozmyślania i tyle. Do jutra, cześć.